Było o Odrze rekreacyjnie, teraz będzie gospodarczo. Odra to rzeka, która łączy historię, przyrodę i gospodarkę regionu zachodniopomorskiego. W ostatnich latach stała się także symbolem ekologicznych wyzwań i wspólnych wysiłków na rzecz jej ochrony. Jak będzie wyglądała jej przyszłość? O to pytał Bartosz Bis.
Odra. Rzeka graniczna Polski, druga co do długości w naszym kraju. Jej majestatyczne wody płyną przez zachodnią część województwa zachodniopomorskiego, niosąc ze sobą historię i bogactwo naturalne regionu. Wyjątkowe rozlewiska, które tworzą Międzyodrze, to prawdziwy raj dla miłośników przyrody i ekoturystyki.
Jest to niezwykle cenny, cenny obszar dla naszego regionu. Jest to obszar pomiędzy e, Widuchową a, a Szczecinem, pomiędzy Odrami, dwoma odnogami Odry, Odrą wschodnią, zachodnią.
Unikalność tego obszaru to jego historia geologiczna, proces związany z tworzeniem się ogromnego torfowiska i rzeczywiście w latach tysiąc dziewięćset sześć do tysiąc dziewięćset trzydzieści dwa tutaj podjęto ogromną interwencję człowieka, skanalizowano Odrę, Odrę, że tak powiem, wpuszczono w dwa kanały, w Odrę Wschodnią, Odrę Zachodnią. Od pięćdziesięciu lat z powrotem możemy obserwować tutaj takie naturalne procesy tworzenia się torfowiska.
W dwa tysiące dwudziestym drugim roku harmonię rzeki zaburzyła katastrofa ekologiczna. Widok tysięcy śniętych ryb unoszących się na wodzie był, jak mówią ekolodzy, przerażający. Katastrofa zwróciła uwagę na kruchość ekosystemu Odry i konieczność podjęcia natychmiastowych działań ochronnych. Na razie ten problem się nie powtórzył. Ryba bierze.
Kiedy była katastrofa, to masakra była.
Teraz?
Teraz, teraz lepiej.
Odżyło trochę?
Tak. Rybka jest trochę. Krom, płotka, leś. Różna ryba.
Odra to także kluczowy szlak żeglowny łączący Polskę z innymi krajami Europy. Dzięki dobrze rozwiniętej infrastrukturze rzeka stanowi istotny element gospodarczy, wspierając transport towarów i rozwój regionalny. Aby wciąż móc żeglować po Odrze, należy odpowiednio dbać o jej infrastrukturę.
W Ministerstwie Infrastruktury uznajemy, że żegluga śródlądowa jest jednym z naszych priorytetów. Jest to środek transportu, który jest ekologiczny i tani. My musimy oczywiście patrzeć na rzeki, uwzględniając też aspekt ekologiczny, po tym, co się na Odrze stało. Mówię o tej katastrofie, mhm. którą wszyscy bardzo mocno przeżyliśmy. Myślę, że musimy patrzeć na sprawy żeglugi śródlądowej też pamiętając o sprawy związane z aspektem środowiskowym i uważam, że da się te sprawy po prostu pogodzić.
Te sprawy, czyli żeglugę i renaturalizację rzeki, o której coraz częściej mówią eksperci Międzyresortowego Zespołu do Spraw Odry. Bartosz Bis, T V P trzy, Szczecin.